Księga Sekretów to spojrzenie w przeszłość i klucz do przyszłości każdego człowieka. Wyobraź sobie, że możesz cofnąć się w czasie i zmienić swoje życie, korzystając z tego, co wiesz teraz. Teraz to odległe wspomnienie jest dostępne i umożliwia każdemu zdobycie podstawowych informacji przed opuszczeniem Ziemi, poprzez podejmowanie małych kroków naraz. Skorzystaj z naszej jednorazowej opłaty w wysokości $3,99, zostań darczyńcą na platformie Patreon i pobierz serię World of the Damned, a otrzymasz specjalne oferty na serię Księga Sekretów na rok 2025. Koniec świata ludzkości, ustna i pisemna relacja poparta nauką, która potwierdza powrót planety komety, która zniszczy Ziemię w 2031 +1. Świat duchowy, jak napisano, istnieje zamieszkany świat stworzony z rzeczy niewidzialnych, które ukrywają się na widoku. Kim jest ludzkość? Oceniane są twierdzenia nauki potwierdzające wnioski projektu poznania ludzkiego genomu, które pokrywają się ze słowami pisanymi. To szansa dla każdego, i nie chodzi tu tylko o dobrą ofertę, to brama do wiedzy o tym, co znane i zapisane w przeszłości, która może zostać wykorzystana do zmiany przyszłości. Wiara w Boga bez zorganizowanej religii to idea wiary w Boga bez bycia religijnym, jak to było na początku, ponieważ wykracza to poza ramy konkretnych doktryn i rytuałów. Niektórzy odrzucają twierdzenie, że Biblia jest Słowem Bożym i ideę nadprzyrodzonej istoty, podczas gdy wielu wierzy w te przekonania. Religia i duchowość to dwie różne rzeczy. Wiara w Boga poza sferą zorganizowanej religii daje nam swobodę eksplorowania naszej duchowości. Osobista podróż pozwala nam nawiązać bezpośredni kontakt z Bogiem i otwiera drzwi do osobistej wolności i samopoznania. Pozwala nam podążać własną ścieżką duchową, bez sztywnych struktur i oczekiwań, zamiast polegać wyłącznie na narzuconych interpretacjach konkretnej tradycji religijnej. Seria Świat Potępionych i Księga Sekretów to osobista podróż, która wypełnia nakaz współczesności, by szukać Boga i otwiera drzwi do samopoznania. Twoje wsparcie zapewnia istotne informacje, którymi możesz podzielić się ze wszystkimi znajomymi, co pomoże im przygotować się na każdą ewentualność.